Witajcie. Wydaje się, że kobieta w ciąży na froncie to nie jest dobry pomysł. Jest tylko utrudnieniem niż pomocą, szczególnie w tak ciężkich warunkach jak okopy na Ukrainie. Na Ukrainie jest jednak prawo, według którego żołnierki w ciąży walczą nawet do 7. miesiąca ciąży. I dla kogoś, kto o tym nie wie, nagranie, które wyszło,
Анатомічного вигину під грудну клітину. У жінок відбувається відкриття повністю грудної клітини і зони великої ураження за рахунок анатомічних будови тіла. Тому в даному випадку це не просто матеріал, тканина, яку ми вигадали, як створити в даному бронежилеті. Це рішення бронезахисту. Ці всі елементи, вони броньовані. В цьому є сутність складнощів, які зараз розроблені в цьому бронежилеті. Це бронекостюм. Він, на жаль,
pokazujące ubiór dla takich kobiet jest jakimś rosyjskim fake newsem. Jednak nie, ponieważ zaglądając w źródła zachodnie mamy jasne potwierdzenie takich zabiegów. I gdy część chłopów uciekła za granicę za łapówki, to kobiety, które pod ochroną państwa powinny być ewakuowane w bezpieczną przestrzeń, czyli po prostu za granicę, bo kobieta w ciąży to jest przyszłość danego narodu, są zmuszane pośrednio do walki w okopach. Pośrednio, bo jak czytamy, nie jest w stanie żyć w cywilu, armia to jedyne miejsce, gdzie jest jej łatwiej. Sugestia podprogowa. Jeżeli jedna z drugą nie była jeszcze w takich warunkach, to może uwierzyć w takie frazesy. A jak już wpadnie w pułapkę ideologii, to dostrzega to, co piszą inne portale, a może nawet i te same, tylko w innym czasie lub w innym miejscu, które wcześniej wciskały kit, że warunki wojenne to najlepsze, co może jej się przytrafić. A tu mamy ciężkie mundury, a to mają być kobiety w ciąży, brak toalety, środków higienicznych, a co za tym idzie i choroby z tym związane. Ale to oczywiście najlepsze miejsce na świecie dla nich. I po co to się robi?
Bo na pewno nie dla wzmocnienia pozycji danej armii. Wysyła się je na śmierć, by później mieć nagrania martwych, ciężarnych kobiet i ten obraz puszczać w świat z przekazem: spójrzcie, jakie to bestie, nawet kobiet w ciąży nie oszczędzają. Dzięki za uwagę i do następnego.